Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Film będzie dotyczył dzisiaj unboxingu roślin, które zamówiłem sobie od Rare Plant Depot. Będą to rośliny jednolistne lub bardzo małe rośliny, także niech Was nie zwiedzie ten ogromny rozmiar kartonu, który tutaj jest. Bez zbędnego przedłużania będziemy lecieć z odpakowywaniem tego cuda. Nożyczki i lecimy. Nie jest to pierwsze zamówienie od Rare Plant Depot, już kilka razy zamawiałem od nich paczki i za każdym razem byłem mega zadowolony. Jak będzie tym razem? Przekonajmy się. Nie wiem, czy uda mi się to rozerwać. Udało się, dobra. Otwieramy karton. Jak zwykle kilka kartek z tego sklepu. Tutaj podziękowania. Zobaczcie, jak to jest pięknie, wszystko profesjonalnie zrobione. Tu podziękowania. Tutaj mamy taką kartę roślin. Tutaj akurat mamy Scindapsusy. Tutaj mamy wskazówki, co zrobić po zakupie, po otwarciu, jak ukorzeniać rośliny. I w takiej pięknej kopercie mamy też paszporty roślin. Dobra, chyba wszystkie wyjąłem. Pierwszy paszport, tutaj mamy Syngonium. Tutaj będzie Hoya. Tutaj ponownie Hoya. Scindapsus. I ponownie Scindapsus. Paczka jest zabezpieczona przez takie chipsy, chrupki. Także ja muszę wydostać paczkę.
Nie jest to takie łatwe, wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja zrobię malutkie cięcie, bo nie chcę za dużo przedłużać i widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem, pozbyłem się tych chrupków i w kartonie był kolejny karton, więc wszystko zapakowane jest naprawdę pancernie. Nie ma prawa tutaj się coś uszkodzić, coś złego się wydarzyć, więc pakowanie to jest majstersztyk. Dobra, może poradzę sobie bez nożyczek. O, przykleił mi się paszport. Otwieramy. I tutaj kolejne chipsy, <laughs> chrupki. A pomiędzy tymi chrupkami taka złota paczuszka i druga złota paczka. Dobra, sprawdzę, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma. Nie ma, także bierzemy się za otwieranie paczek koloru złotego. Zaczniemy sobie może od, od tej lżejszej. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Mamy taką grubą watę i dodatkowo rośliny są owinięte w karton. Tutaj widzę, że coś się musiało wylać, coś namokło, ale to nie szkodzi. Zaraz zobaczymy, w jakim stanie są rośliny. Tutaj mamy drugie zawiniątko. Otworzymy sobie od razu tą drugą paczuszkę. Ok, i tutaj mamy kolejną roślinę. I tu również kolejną roślinę.
Dobra, mamy wszystko odpakowane. Możemy zabierać się za odpakowywanie już roślin. Wiecie co? Z której strony tu zacząć? Hmm. Dobra, zrobimy to inaczej, bez nożyczek. Po prostu wezmę w ten sposób to zrobię. Ok. Tutaj mamy dwie rośliny. Teraz przydadzą mi się nożyczki, żeby tutaj rozciąć taśmę i ten karton. Uważamy, żeby tutaj niczego czasem nie uszkodzić. Dobra. I tutaj też sobie podetniemy troszeczkę. No i ok, pokazuję Wam tutaj pierwsze roślinki. Jeżeli chodzi o tą roślinę, jest to Syngonium Grey Ghost. Z tego co dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie przekręciłem nazwy, a jeżeli przekręciłem, no to napiszę Wam tutaj na dole, jaka jest poprawna nazwa tej rośliny. A tutaj ten maluszek to jest Scindapsus S P Black. Pod taką nazwą zakupiłem tego maluszka. One są zapakowane w taki plastikowy kubeczek wypełniony wilgotnym mchem spagnum. Bardzo dobry sposób na ukorzenianie, ale czy najlepszy? Dla mnie nie, ale to w kolejnym odcinku. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tutaj też mamy, tutaj mamy Scindapsusa. Dobra, niepotrzebne mi te nożyczki. Ja sobie tutaj odpakuję. O, już pomalutku będziecie mogli dostrzec, co tutaj jest. Ale ta taśma mocno trzyma. Dobra.
Zobaczcie. No cudo natury, po prostu no coś, coś cudownego. To jest Scindapsus Jade Satin Variegata. Ukorzeniona już roślina, także mamy problem ukorzeniania z głowy. Przepiękne wybarwienie, zobaczcie, ta zieleń taka limonkowa, tutaj taka bardziej mm, żółć, no i ten żywy zielony kolor. Po prostu coś cudownego. No i w dodatku tutaj mamy młodego listka, który sobie wychodzi przepięknie. Tutaj roślina jest zapakowana też w plastikowy kubeczek, podwójny. Na spodzie jest wilgotny mech sphagnum, a tutaj jest lechuza i on sobie tak rośnie i ja go też tak zostawię na razie w tym kubeczku. Zostawimy go, zobaczymy, jak będzie nam się rozwijał dalej i no ja jestem zachwycony. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Odkładamy go na bok. I mamy ostatnią roślinkę. Nie, przepraszam, przedostatnią. Właśnie coś mi nie pasowało, ale, ale już jest wszystko ok. I tutaj będzie hoja. Zobaczcie. Nie pamiętam nazwy tej hoi, napiszę Wam tutaj na dole, bo powiem Wam szczerze, że specjalistą od hoi to ja nie jestem. I te nazwy są na tyle gdzieś tam skomplikowane i ciężkie, że no nie sposób niektórych jest spamiętać. Przepiękna roślina, zobaczcie na te ciapki, na to wybarwienie. No jeżeli ona będzie mi pięknie rosła, no to może stać się moją ulubioną hoją, bo jest po prostu cudowna. I ona też rośnie sobie w lechuzie, na spodzie jest mech sphagnum. Zapakowane to jest wszystko w podwójny kubeczek. Bardzo dobrze zabezpieczone. Zobaczcie, tutaj nie ma prawa się absolutnie nic wysypać. I ostatnia roślina. Tu też mamy hoję. Nie wiem, czy ja to dam radę odpakować. Chyba tak. Ok.
Muszę sobie pomóc jednak nożyczkami, bo tutaj tego nie jestem w stanie tak rozerwać. A nie chcę nic tutaj uszkodzić. Zobaczcie. Tu jeszcze troszeczkę jest tego puszku, ale to później sobie oczyszczę. I taką hoję sobie jeszcze zamówiłem. Też nie pamiętam jej nazwy, więc napiszę Wam na dole, bo tutaj z tego co pamiętam, to ta nazwa jest tak pokręcona, że, że no trzeba mieć dobrą pamięć i trzeba się uczyć tych nazw, żeby to wszystko dobrze spamiętać. Ja się jeszcze tylko nad jedną rzeczą zastanawiam, bo teraz mi coś przyszło do głowy, że ja chyba tutaj w tym kubeczku mam dwie rośliny. Poczekajcie. Mm, nie, nie mam dwóch roślin. Muszę zobaczyć w historii rozmowy z dziewczyną, która to sprzedawała, czy ja jeszcze czasem jednej rośliny nie miałem tutaj mieć, ale nie jestem pewny. Być może to tylko moje wrażenie, być może chciałem ją kupić, ale zrezygnowałem. Dobra, odkładamy sobie to. I tutaj ponowny, ponownie ten sam sposób uprawy, czyli wilgotny mech i lechuza. Jeżeli chodzi o tą hoję, no to ma takie naprawdę sztywne listki. Ten najstarszy, można powiedzieć, jest bardzo gruby. Te są troszeczkę inne, one mają też inną fakturę, inny kształt. No, wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. E, dobra, wszystkie roślinki rozpakowane. Ja Wam je postaram się pokazać wszystkie razem, o ile uda mi się je złapać. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie się prezentuje. Kolejne rośliny. No boskie, przecudowne. Ok, i to by były wszystkie rośliny, które ja zamówiłem. Jeżeli chodzi o opinię sklepu, moje wrażenia, to nie jest pierwszy raz, jak ja zamawiam z tego sklepu. Już kilka razy zamawiałem i zawsze byłem zadowolony. I teraz też jest tak samo. Tutaj wysyłka ekspresowo, sposób realizacji fantastyczny. Rośliny zapakowane są w taki sposób, że nie można się przyczepić absolutnie do niczego. Jakość tych roślin jest po prostu zniewalająca. No, są tak zdrowe, że No nie mam, nie mam, nie mam słów, naprawdę nie mam słów, bo mm, cieszę się, że ludzie podchodzą do tego, do tego tak bardzo profesjonalnie, że nie traktują roślin jako y, po prostu czysty zysk i, i sposób na zarobienie pieniędzy, tylko naprawdę y, widać, że to są rośliny, które są otoczone, otoczone miłością i no i to się, to się czuje, to widać, pełen profesjonalizm, naprawdę mogę polecić śmiało y, sklep Rare Plant Depot. Y, Oprócz syngoniów, hoi i scindapsusów znajdziecie, znajdziecie też inne rośliny na ich stronie. Y, Na grupie na Facebooku, nazwę Wam podam poniżej. Też są często licytacje, są bazarki tych, tego sklepu. Można sobie wylicytować lub kupić naprawdę przepiękne rośliny, bardzo kolekcjonerskie, takich, których na pewno nie spotkacie ani w sklepie, ani, ani nigdzie indziej, ani w sklepach internetowych, ani w sklepach stacjonarnych nie ma takich roślin, więc myślę, że warto korzystać. Ceny niektórych roślin są naprawdę bardzo przystępne, więc myślę, że jeżeli ktoś kolekcjonuje takie rośliny, to na pewno będzie zadowolony. A ja się z Wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję jak zwykle, że jesteście. Trzymajcie się, na razie, cześć.